Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na naszym serwerze. Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku stworzymy sobie naszego super villagera. Będzie tym razem to masaż, bo zobaczycie, jeśli to siądzie, to naprawdę będzie to dobry villager. Co? Ty, dobra, węgiel to tak. No dobra, najpierw to mu sprzedamy cały. Dobra, to teraz z tym jedziemy. Dobra, więcej emsów, więcej emsów. Dobra, nie mam żarcia. Dobra. Pyk. No i dobra, co mi teraz powiesz? Jedno to lub trzy tego. Dobra, nie wiem, czy z owiec mam, ale to coś z owiec powinienem mieć. Jak nie tu, to tu. Ty. Z owiec to my mamy tego tyle. No, że handelek na pewno będzie fajny. Dobra, to w sumie tu zabiorę, bo najpierw ten villager miał siedzieć tu, ale potem zmieniłem. Dobra, lepiej wezmę na łapkę. Ty, ile to mu daje? Pyk. No i dobra. Blok suszonych wodorostów. Tak, to się na pewno weźmie. Ale zobaczę. Bo on może sprzedawać, słuchajcie, za borówki emsy. I czy to siada, czy nie? Tak, jest. Dobra. W ogóle nie wiem, ile daje potrawka z królika. Się to potem zobaczy. Nie, ale dobra, ten villager jest super. W dzisiejszym odcinku sobie jeszcze, słuchajcie, stworzymy właśnie tą farmę borówek. I można by też stworzyć, no w sumie, farmę wodorostów. Dobra, więc teraz tak. Potrzebujemy boróweczek i półpłytek. Półpłytki zrobimy oczywiście z tego. Do tego mamy najwięcej. Dobra, śmieci sobie powyrzucam. Pyk, pyk, pyk. Dobra, to mi jest na razie niepotrzebne, to również też nie. No i dobra, teraz potrzebujemy samych borówek. Dobra, słuchajcie, mamy taki mały problem, bo borówki by, słuchajcie, kurde, w tych skrzynkach, które nam właśnie ten gościu rozwalił i słuchajcie, poznikały.
Więc ja się muszę chyba tam daleko wybrać właśnie po te borówki. Albo dobra. To w takim razie zrobimy sobie nie farmę borówek, tylko farmę wodorostów. Więc jazda teraz po wodorosty. Tylko dobra, gdzie są wodorosty? Dobra, tam są. Tylko trzeba będzie przepalać. No. Kurde, mógłbym sobie wziąć hełm z oddychaniem. No ale dobra, zaraz tego sobie będę to wszystko całe zbierał. Bo tego będzie tu naprawdę dużo. Jeszcze jakbym sobie tego farmę zrobił, a na pewno sobie zrobię. Kurde. Ty, prawie zginąłem. Półtorej serca. Nie mam też za bardzo jedzenia. Dobra, dawaj mi te wodorosty. I zaraz wam pokażę, jakie te emsy są łatwe. Dzięki temu villagerowi będziemy mieli no tyle emsów, że naprawdę. Też na razie nie potrzebujemy farmy wodorostów, bo tu jest naprawdę tych wodorostów dosyć sporo. Nawet sobie jeszcze mogę takie coś zrobić. Pyk i mam ich jeszcze więcej. Tylko pływam teraz i zbieram. Pyk, pyk, pyk. No i dobra, wrzucamy to do przepalania. Tylko potrzebujemy więcej węgla i więcej pieców. Tylko czekajcie. Ja nie wiem, jak się w ogóle te bloki robi. Potrzebujemy aż 9. No to fajnie wygląda.
Dobra, to będzie mocne. Dobra. <clears throat> Myślę, że to jest pora na zrobienie większej ilości pieców, a potem się jeszcze muszę wybrać po jakąś większą ilość węgla. Tylko tak, najpierw muszę właśnie znaleźć trochę bruku. Dużo bruku. No i tak, dajemy sobie tak, tak. Dajmy tak, tak, tak i tak. 25 pieców zrobiłem. To akurat mi jest niepotrzebne. Nie no, tego gościa to trzeba rozklepać. I sobie patrzcie. Damy sobie teraz tutaj takie piece. Pyk. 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 No i zobaczcie, ile tego my tu mamy. No i teraz jeszcze trzeba tylko załatwić węgiel do tych pieców. I będzie można wodorosty w zabójczym tempie przerabiać. No i pyk. Jak to w ogóle wygląda? No takie nie wiadomo trochę co. Taki prezent trochę mi tu przypomina. No jak będziemy mieli tego dużo, to naprawdę trzaskanie emsów będzie prościutkie. No dobra, no ten gościu jest fajny. No i dobra. Więc już wam pokazałem, jak to ma działać. Więc teraz bym musiał się wybrać tylko po węgiel. Ale to już sobie zrobię, słuchajcie, poza odcinkiem, więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!